Dzień dobry, witam serdecznie w mobilnym punkcie bezpłatnych porad prawnych portalu Poznaj Fakty. Proszę Państwa, zwróciła się do nas z prośbą o pomoc pani Marta, która zadała pytanie w takiej sprawie. Co się dzieje w przypadku, gdy ojciec przepisał 6 lat przed swoją śmiercią synowi połowę domu i połowę działki, a w testamencie wszystko, cały swój majątek zapisał mamie, która żyje. Synowi zostało przekazane więc w akcie darowizny pół domu i pół działki, no a ta druga połowa przypadła matce jako spadkobierczyni. Ojciec miał trójkę dzieci, więc dwoje dzieci zostało w testamencie pominięte, nie zostały też wcześniej obdarowane, tak jak trzeci z tych dzieci. Będzie im w związku z tym przysługiwało roszczenie o zachowek. Chyba żeby oczywiście zachodziły przesłanki wyłączające to prawo, to jest wydziedziczenie, niegodność dziedziczenia, odrzucenie spadku, no ale tu o czymś takim nie ma mowy. Zachowek wynosi generalnie połowę, a jeśli osoby są niepełnoletnie lub trwale niezdolne do pracy, 2/3 tego, co by przypadło osobie uprawnionej przy dziedziczeniu ustawowym. Darowizna dokonana na rzecz spadkobiercy, czyli tego obdarowanego syna, zawsze wlicza się do substratu zachowku, czyli do tej kwoty, od której zachowek obliczamy. No więc tu można powiedzieć, że cały dom i działka wejdą do substratu zachowku, czy będą w całości uwzględniane przy jego obliczaniu. No i przy dziedziczeniu ustawowym mielibyśmy więc taką sytuację tutaj, że żonie i dzieciom przypadłoby po 1/4 udziału w spadku, gdyby nie było testamentu. No więc zachowek wyniesie dla tej dwójki dzieci pominiętych połowę z tej 1/4, czyli po 1/8 udziału w spadku. Pamiętajmy, że zachowek jest to roszczenie o kwotę pieniężną, a nie o jakąś część spadku, więc strony mogą, uprawnione osoby mogą domagać się zapłacenia kwoty pieniężnej. No i teraz pytanie kluczowe. Do kogo mogą wystąpić z roszczeniem o tę kwotę pieniężną dzieci uprawnione do zachowku? W pierwszej kolejności do spadkobiercy. Jeżeli jednak wierzyciel nie uzyska od nich czy od niego zaspokojenia, zobowiązane w drugiej kolejności są osoby, które otrzymały od spadkodawcy darowiznę podlegającą doliczeniu do spadku. Czyli w tym przypadku w pierwszej kolejności z takim roszczeniem należałoby wystąpić do matki, która jest spadkobierczynią testamentową, a gdyby nie udało się od niej uzyskać tej kwoty, to do obdarowanego syna. Więc można powiedzieć, że w tym przypadku mogłoby się to trochę kłócić z takim intuicyjnym poczuciem sprawiedliwości. Jeśli na przykład matka byłaby osobą w podeszłym wieku, w trudnej sytuacji materialnej, no to wydawałoby się sprzeczne z takim poczuciem sprawiedliwości, że to najpierw od niej, a nie od obdarowanego syna dochodzimy zachowku, no choć mogłoby być oczywiście inaczej, może to syn jest w niedostatku, a matka radzi sobie doskonale. No, dlatego też w doktrynie podkreśla się, że ta niemożność otrzymania zachowku powinna być rozumiana bardzo szeroko. Należy ją rozumieć funkcjonalnie i elastycznie, zarówno chodzi tu o niemożność prawną i faktyczną, więc przykładami takiej niemożności uzyskania zaspokojenia ze strony matki w tym przypadku no byłaby właśnie chociażby jej sytuacja majątkowa, która uniemożliwiłaby wyegzekwowanie roszczenia, no czy oddalenie na przykład powództwa na podstawie artykułu 5 kodeksu cywilnego, no czyli z powołaniem się na zasady współżycia społecznego. No ta sytuacja tutaj jest o tyle jeszcze dodatkowo skomplikowana tym faktem, że zarówno matka, jak i ten trzecie dziecko, brat obdarowany, osób uprawnionych do zachowku, sami byliby uprawnionymi do zachowku, więc wynika z tego, że każdy z nich odpowiada tylko do wysokości nadwyżki przekraczającej własny zachowek. To wynika z artykułu 999 i 1000, paragraf 2 kodeksu cywilnego, które mówią, że jeżeli spadkobierca obowiązany do zapłaty zachowku jest sam uprawniony do zachowku, no to jego odpowiedzialność ogranicza się tylko do wysokości nadwyżki przekraczającej jego własny zachowek i odpowiedni przepis dotyczy obdarowanego. Ale w tym przypadku zachowek matki wynosiłby no też 1/8 całości majątku spadkowego. Zakładając, że przypadła jej tak naprawdę połowa substratu zachowku, no to i tak byłaby w pierwszej kolejności obowiązana do spłaty po 1/8 wartości substratu zachowku no, w stosunku do tych dzieci, które nie zostały ujęte w testamencie. Więc proszę Państwa, w tej sytuacji, ja gdybym był Państwa, nie wiem, mediatorem na przykład, no to zdecydowanie sugerowałbym, że najlepszym wyjściem byłaby zawarcie jakiejś ugody w tej sprawie, umowy dotyczącej zachowku. Najlepiej u notariusza, on wtedy pomoże tutaj sformułować taką ugodę i ona będzie miała też no, stosowną moc prawną. To pozwoli zarówno uniknąć procesu, jego kosztów i przede wszystkim ułożyć te spłaty w taki sposób, żeby uwzględnić sytuację majątkową wszystkich stron, zwłaszcza tych zobowiązanych, czyli matki i obdarowanego syna. Można się będzie umówić, że oni spłacą uprawnione osoby po połowie, albo ta lepiej sytuowana osoba weźmie na siebie całość czy większą większość część zobowiązania, można uzgodnić terminy, rozłożenie tego świadczenia na jakieś raty, no bo to może być poważne obciążenie zarówno dla obdarowanego syna, jak i dla matki. No ja bym to bardzo mocno rekomendował, zdając sobie sprawę, że tu relacje między państwem mogą być w jakiś sposób napięte, no bo w sytuacji, kiedy dwoje dzieci zostało pominiętych w testamencie, a wcześniej w żaden sposób nie obdarowanych, no to mogą czuć się jakoś pokrzywdzone, no ale postępowanie przed sądem tym bardziej tej relacji nie ułatwi, więc jeżeli jest to możliwe, to starałbym się, uwzględniając te wszystkie kwestie, które Państwu opisałem, no dążyć do jakiegoś pozaprocesowego ułożenia tej sytuacji w drodze porozumienia, w drodze ugody, czego Państwu życzę. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.